Me say me want see everybody
Prawdziwej dziczy mają za zadanie przetrwać dwie dziewczyny.
coming at you. We just want big up cutie.
Dzień pierwszy. Pokonanie mostu linowego.
It's a dance thing, you see me? Somewhere you just bounce up. Yeah.
Let's go. Ho! Let's go. Rock. Rock. Say what? Rock. Let's go. Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party. Don't stop. Move your body. Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party.
Don't know what's on your mind.
Oh.
Me come for you have a good time. Me want you wind your waistline.
What?
Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you feel alright.
I came to rock at this party, cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. Oh, oh, you want this body.
Say what?
Oh, oh, you want it now.
Oh.
Sweet boy, rock your body, cause I'ma make you mine tonight.
Let's go. Ho! Let's go. Oh, dance, dance. Now everybody move, move. Now everybody shake, shake. Now everybody.
You the hottest thing in the dance, girl, want test you. Don't stand a chance, no. Girl, you look better than them, yes. You dress nicer than them, yes. Hold me tight, girl, hold me tight.
What?
Wipe me off, try me off.
Let's go.
I came to rock at this party, cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. Oh, oh, you want this body.
Come on.
Oh, oh, you want it now.
Say what?
Sweet boy, rock your body, cause I'ma make you mine tonight.
Let's go. Ho! Let's go. Oh, dance, dance. Now everybody move.
Dzień drugi. Kolejne zadanie. Wykonanie własnoręcznie noszy.
Rock, rock this party. Dance everybody, make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock, rock this party. Dance everybody, make it hot in this party.
Że macie kilka tych lin, tak?
Girl, wine and flex, yeah.
Możecie powiedzieć, że jesteście już takie głodne, nie jecie obiadu przez cztery dni.
Tell them say yeah, you are the best, girl. You look better, girl. You look
Pamiętasz, kiedy jedliśmy ostatnio? Bo ja nie. Ja pamiętam, jak tą, tą glizdę z kebabem. Glizdę z kebabem. Nie, tak, glizda ma kebab.
Oh, oh, you want this body. Oh, oh, you want it now.
Say what?
Sweet boy, rock your body, cause I'ma make you mine tonight.
Nie wiem, czy by się naciągnęło.
Came to rock at this party, cause I can make you feel alright.
Let's go, let's go.
Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. Oh, oh, you want this body. Oh, oh, you want it now.
Sweet boy, rock your body.
Hands in the air in the club, let's go! Word up is going down. All of the guys that sexy guys. Let's go!
Dziewczyny są coraz bardziej wyczerpane. Wkrótce dzień trzeci. Rzucanie do celu.
No dobrze wzięła tylko to, nie? No dobra, teraz Maja.
Możesz iść szybciej niż nie jeden chciałby biec, a możesz mieć wszystko, czego, czego
Nie no, drzewo tak, owszem.
Dzień czwarty. Praca z mapą i poszukiwanie jedzenia.
Czarnym długopisem jest zaznaczone gniazdo glist, takich tuściutkich, pysznych glizdek. Musicie je tutaj odnaleźć, posługując się tą mapą. Zastanówcie się, jak to jest.
Tam to jest środek, to jest chyba kamień.
Różową słomkę, a cudownie tak rozmawiać bez niemiłych wspomnień,
Ale...
Nie, to są to ławeczki.
a każdy dzień mówi nam coraz więcej.
Gdzieś tutaj, Majka.
Słuchaj, zaufaj sobie jeszcze raz. Pokaż,
Dzień piąty. Budowa schronienia.
nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, aj, aj. Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic.
No, dobre to.
Nie zmienią nic.
I na to prześcieradło, tak?
Nie zmienią nic.
Co tam ci będą robić? Nie mam pojęcia.
No, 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 no możesz iść szybciej niż nie jeden chciałby biec.
Zapraszam, oprowadzimy. Tu znaleźliśmy glizdy. To jest nasza kuchnia.
Gniazdo glizdy.
Tu jest produkcja sosu.
Mm.
Sosu przez mrów. A to jest toaleta.
Mm.
One są niedobre.
Życie w dżungli nie rozpieszcza. Ciągle trzeba myśleć o zdobywaniu pożywienia, o tym, żeby było ciepło, o schronieniu. Trzeba uważać na robaki i inne dzikie stworzenia. Dziewczyny wydają się być coraz bardziej zmęczone i zrezygnowane. Czy wytrzymają jeszcze jeden dzień?
Wygramy to milion złotych w gotówce.
Dzień szósty. Ostatni.
Przeżyliśmy, przeleciał po nas helikopter. Tylko nam i stukł mi się telefon. Ale działa.